Szymon i sekrety stołu. Zapraszają i Eugenia Czyż-Rydzyńska.
Szymon Brukwicki
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, a witam przede wszystkim pana Szymona Brukwickiego, który dzisiaj w kolejnym temacie Szymon i sekrety stołu. Dzień dobry, panie Szymonie.
Dzień dobry, panie Eugeniu, dzień dobry państwu. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszej kulinarnej audycji. Mam nadzieję, że ten ostatni tydzień minął wam w takiej miłej atmosferze i że udało wam się przygotować coś wyjątkowego na tę walentynkową kolację, moi drodzy. Być może ktoś z was skorzystał z przepisów, które omawialiśmy w poprzednim odcinku. Jeśli tak, to mam nadzieję, moi drodzy, że efekt był smakowity, ale też romantyczny. Zmieniamy temat i wychodzimy w nieco bardziej analityczne, a jednocześnie takie fascynujące kulinarne rejony, że tak powiem. Ile razy słyszeliście różne rady na temat gotowania, czy dotyczące gotowania, które są przekazywane z pokolenia na pokolenie. Wydaje się nam, że są to takie niepodważalne prawdy. I na pewno jest tak nieraz w każdej sytuacji, w każdym domu, u każdego z nas. Ale czy rzeczywiście, moi drodzy, wszystko, co słyszymy w kuchni, jest zgodne z nauką? Czy zawsze musimy solić wodę na makaron, aby szybciej się zagotowała? Albo czy dodatek oliwy do wody rzeczywiście zapobiega się sklejaniu makaronu? A może smażenie na oliwie z oliwek to zbrodnia przeciwko kuchni? I dlatego, kochani, dzisiaj rozprawimy się z popularnymi kulinarnymi mitami i sprawdzimy, co jest prawdą, a co tylko dobrze zakorzenioną w nas fikcją. Dlatego, moi drodzy, podzielę się z wami takimi ciekawostkami o metodach gotowania, kuchennych właśnie przesądach, które przez lata funkcjonowały, nie tylko funkcjonowały, bo funkcjonują nadal w naszych domach. Dlatego przygotujcie sobie oczywiście notesy, bo będzie ciekawie, a momentami zaskakująco.
Panie Szymonie, mówimy naszym słuchaczom, że jesteśmy zdrowi, to jest bardzo ważne w tym okresie grypowym, ale też to zasługa nie tylko naszego organizmu, ale przeciwdziałanie, bo ja dziś od pana dostałam bardzo dobrą, smaczną herbatę malinową, a tych herbat już na przełomie tych kilku, nawet kilkunastu dni, to było dużo z cytryną, to co pan mówił, z miodem, no i po prostu to daje nam tą siłę, energię.
Tak, oczywiście, proszę Państwa, a ja jeszcze pamiętam w domu dziadków, że wieczorem w weekend to jeszcze była herbata z prądem, więc wtedy <laughs> również rozgrzewająca, podnosząca jakby temperaturę taką odczuwalną. To jest właśnie ten sekret stołu.
Ten sekret stołu. Tak, tak jest.
Dokładnie, dokładnie.
No cóż, przerwałam panu, przepraszam bardzo, bo to też było potrzebne, żeby właśnie tutaj powiedzieć, jaki jest fajny klimat Bo klimat w każdym przypadku, czy w domu, czy tutaj na nagraniach, jest bardzo ważny. O właśnie, teraz otrzymałam również, muszę się pochwalić, klopsiki, które też się nie zmarnowały, bo pan tutaj piekł te klopsiki. I żeby coś z tym zrobić, to co pan zrobił?
Po prostu, proszę Państwa, dzisiaj na produkcji w firmie, w której prowadzę, zostało nam masa mielona, po prostu mięso mielone. No to wykorzystaliśmy to w ten sposób, że usmażyliśmy klopsiki, zrobiliśmy zalewę octową i taki mój pomysł dzisiaj był, mówię, jeden słoiczek dla mnie na kolację, drugi dla pani Eugenii, tak żeby było smacznie w weekend, bo to tak za 2-3 dni akurat będzie do jedzenia.
No, i widzicie Państwo, nie... Bardzo dziękuję. I tej serdeczności nigdy za dużo. A to tutaj właśnie z panem Szymonem w tej rozmowie to nam się wszystko, wszystko dzieje.
Panie Eugeniu i Szanowni Państwo, kuchnia to jest miejsce właśnie, zobaczcie, tak na przestrzeni, jak sobie myślę, jaką kuchnia rolę odgrywa w naszym życiu. Ja w każdej audycji staram się Wam wskazać miejsce, że kuchnia to jest rzeczywiście to wielofunkcyjne i magiczne miejsce. Ale dobra, już nie będę się na ten temat rozwodził jeszcze bardziej, zostanę przy temacie, a Wy posłuchajcie. Bo jest to miejsce, gdzie tradycja spotyka się z nauką, ale właśnie także wieloma mitami, przesądami, które przez lata naprawdę bardzo mocno zakorzeniły się w naszej świadomości, często przekazywane z pokolenia na pokolenie i choć czasem mają sens, to wiele z nich nie wytrzymuje takiej konfrontacji z życiem codziennym czy z nauką. Dziś przyjrzymy się takimi 10 najczęściej powtarzanym mitom kulinarnym i sprawdzimy, co jest prawdą, a co jest zwykłą fikcją. Moi drodzy, sól przyspiesza gotowanie wody. To chyba jakiś taki jeden z najpopularniejszych mitów, jaki jest powtarzany i słyszany, który chyba usłyszał każdy, ktokolwiek gotował makaron czy ziemniaki. Mówi się, że sól przyspiesza wrzenie wody, więc warto ją dodać jak najszybciej. Niestety, moi drodzy, ta nauka mówi nam co innego. W rzeczywistości sól podnosi temperaturę wrzenia wody, ale w tak niewielkim stopniu, że nie ma to jakby realnego, o, to jest dobre słowo, realnego wpływu na czas gotowania. Więc moi drodzy, aby woda się nam zagotowała szybciej dzięki soli, to musielibyśmy jej dodać tak ogromne ilości, niż jakby nasze kubki smakowe byłyby w stanie zaakceptować. Więc w praktyce sól dodajemy głównie tylko dla lepszego smaku potraw, a nie dla przyspieszenia gotowania, moi drodzy.
I pytanie, przed gotowaniem ziemniaków, czy po, czy w trakcie?
I to tak jak powiedziałem, że nie ma to żadnego realnego wpływu, więc to jest bez różnicy, proszę Państwa. Tak naprawdę jest to bez różnicy. Można dodać od razu, żeby nie zapomnieć i to nie wydłuży ani nie skróci tego czasu.
A mit jest taki, że Sól powoduje, że dłużej są twarde, o tak. To nieprawda, prawda?
To jest oczywiście nieprawda.
Mhm.
Dokładnie. Oliwa zapobiega sklejaniu się makaronu. I zobaczcie, to jeden z też takich najbardziej rozpowszechnionych błędów w kuchni. Otóż powiedziałem, że to jest nieprawda w pierwszym zdaniu. Wiele osób dodaje oliwę do gotującego się makaronu, jakby wierząc, że dzięki temu nie będzie się sklejał, bo cały się pokryje jakby no tym tłuszczem. Problem polega na tym, że oliwa unosi się na powierzchni wody i w rzeczywistości nie ma to żadnego wpływu na to, co się dzieje z makaronem pod wodą. Jeśli chcemy uniknąć jego sklejania, powinniśmy używać odpowiednio dużej ilości wody. Przede wszystkim właśnie przynajmniej 1 litr na 100 gram makaronu. To zobaczcie, wyobraźcie sobie, my tak nie gotujemy makaronu w domu. Bierzemy jedną paczkę makaronu, na przykład do spaghetti, czyli nitki. Paczka ma zazwyczaj 500 gramów, prawda? Powinniśmy ją ugotować w 5 litrach wody. Moi drodzy, oprócz tego regularnie powinniśmy mieszać makaron w trakcie gotowania. Oliwa może jeszcze utrudnić nam późniejsze łączenie makaronu z sosem, tak? Ponieważ oblepia jego powierzchnię właśnie i sprawia, że sos jakby nie przywiera do niego dobrze, tak jak powinien. Moi drodzy, kolejna ciekawostka z oliwą to, że smażenie na oliwie z oliwek jest niezdrowe. I teraz wiele osób unika takiego smażenia, wierząc, że w wysokiej temperaturze traci oliwa właśnie swoje właściwości, czy wydziela szkodliwe substancje. Prawda, moi drodzy, jest jednak zupełnie inna, ponieważ oliwa z oliwek, zwłaszcza ta dobrej jakości, mówię tutaj o oliwie extra virgin, ma stosunkowo wysoki punkt, niektórzy mówią wrzenia, niektórzy dymienia, to jest gdzieś około 190 maksymalna, to jest 210 stopni Celsjusza. I jest to znacznie takie bardziej stabilne niż wiele innych olejów roślinnych, na przykład takich jak margaryny, moi drodzy. Więc właśnie, jeżeli już nie smażymy na maśle, o tym też dzisiaj z panią Eugenią rozmawialiśmy między sobą, to nie na margarynie, moi drodzy, to używamy oliwy z oliwek, właśnie tej extra virgin, po to, że ona nie zostawia takiego charakterystycznego, gorzkiego również posmaku. Oliwa dodatkowo zawiera, moi drodzy, przeciwutleniacze, które pomagają nam chronić ją przed rozpadem pod wpływem ciepła, dlatego smażenie na oliwie z oliwek jest więc całkowicie bezpieczne, kochani. A w kuchniach śródziemnomorskich przecież, takich jak chociażby włoska, jest to praktykowane od setek lat.
Chciałam zapytać, bo ostatnio używam oliwy, no nie wiem, chyba to jest z rzepaku, i tam są takie, no, warzywa, sałata i tam różne inne, że to niby jest do sałatek. Czy ja mogę smażyć na tej oliwie też?
Jeżeli jest to olej rzepakowy, czy tam oliwa jakiegoś rodzaju, to oczywiście, że możemy na tym smażyć, jednak musimy zapoznać się, co to dokładnie jest. Jeżeli jest to olej, bądź oliwa z oliwek, bądź olej rzepakowy, słonecznikowy, aromatyzowany z różnymi dodatkami, oczywiście możemy tego używać do smażenia.
To dziękuję za tę informację.
Tak jest, moi drodzy.
Bardzo dobrze. Szymon i sekrety stołu zapraszają i Eugenia Czyż-Rydzyńska.
Szymon Brukwicki. To słyszymy, że surowe pieczarki są trujące. Co wy na to? No nie usłyszę niestety waszej odpowiedzi, ale to prawda, że zawierają takie niewielkie ilości agarytyny. To jest taka substancja, która w dużych ilościach może być szkodliwa. Jednak badania pokazują nam, że w zwykłych pieczarkach takich naszych uprawianych dla nas, dla ludzi, by stanowić realne zagrożenie, jest zbyt mała. I co ciekawe, moi drodzy, obróbka termiczna, czyli gotowanie, smażenie, pieczenie, właśnie całkowicie, może nie całkowicie, ale w dużej mierze rozkłada te substancje, dzięki czemu te pieczarki są jeszcze bezpieczniejsze. W praktyce surowe pieczarki można spożywać bez obaw, więc możemy wziąć surową pieczarkę, oczywiście oczyszczoną i ją zjeść, choć ich smak i tekstura są bardziej wyraziste właśnie po podgrzaniu. Teraz taka półprawda. Czy miód traci właściwości w gorącej herbacie nawet? Ten mit zawiera ziarno prawdy. Dlatego, że miód rzeczywiście zawiera różnego rodzaju enzymy, substancje o właściwościach prozdrowotnych, które mogą ulec rozkładowi. Mówimy teraz o wysokiej temperaturze oczywiście. Jednak nie oznacza to, że miód całkowicie traci swoją wartość. Miód nadal dostarcza nam minerałów i naturalnych cukrów, nawet jeśli zostanie dodany do gorącej herbaty. Jeśli zależy natomiast nam na takim pełnym spektrum jego właściwości, warto dodać go do lekko przestudzonego napoju, najlepiej w temperaturze 40 stopni Celsjusza. Moi drodzy, kolejny mit, ten mi się podoba najbardziej, to jest taki mój warsztatowy mit. To taki stary domowy zwyczaj, który jakby nie ma w ogóle realnego uzasadnienia i ja zawsze mówię, proszę Państwa, to jest bzdura, ponieważ wiele osób po pasteryzacji obraca słoiki do góry dnem, wierząc, że w ten sposób lepiej się zamkną. A w rzeczywistości, proszę Państwa, na czym polega pasteryzacja? Pasteryzacja powoduje wytworzenie próżni, która sama w sobie wystarcza, aby szczelnie zamknąć słoik. Odwracanie może być wręcz ryzykowne, bo jeśli słoik nie został prawidłowo zamknięty bądź niedomknięty, zawartość może się wydostać, zanieczyszczając właśnie pokrywkę i wtedy powoduje się, proszę Państwa, rozwój bakterii.
Jestem gospodynią, która no niestety zrobiła ten błąd, wieczkiem w dół. No i musiałam niestety, ale wyrzucić, wylać to, bo to było aż no nie do użycia, jeśli chodzi o ten przecier pomidorowy, którego Był gotowany oczywiście i potem myślałam, że to przysie, przez się, ale niestety tak się nie stało.
Oczywiście, proszę Państwa, więc nie popełniajcie takich błędów. Kochani, kolejna ciekawostka. Czy alkohol wyparowuje całkowicie podczas gotowania? I ja, moi drodzy, też myślałem na początku, że tak jest. Ale pod wpływem ciepła on nie do końca odparowuje z naszych dań. To nie jest właśnie do końca prawda, dlatego że ilość alkoholu, która zostaje w daniu, tak naprawdę zależy od czasu gotowania i temperatury. Tak? Czy używamy wysokich czy małych temperatur. Przykładowo, jeżeli flambirujemy danie, o flambirowaniu też będziemy rozmawiać później.
Nie znam tego powiedzenia.
Flambirowanie, proszę Państwa, to jest takie jakby gotowanie, grillowanie w ogniu na patelni, tak? Czyli mamy patelnię, na przykład posmażamy sobie jakieś owoce, powiedzmy pomarańcze, banan, żeby szybko zobrazować Państwu. Dodajemy alkohol i na mocno rozgrzaną patelnię ten alkohol przechodzi w stan lotny, podpalamy go, tak?
O,
Ta czynność, jakby to, co robimy, nazywa się właśnie flambirowaniem. I wtedy flambirujemy właśnie te owoce.
ale jakie to jest smaczne ten banan, tak, można jako dodatek nawet do obiadu, no tak jako deser zrobić.
To jest przepyszne, oczywiście. Dokładnie. Więc moi drodzy, po takim 10-minutowym gotowaniu może nadal pozostać w potrawie jakieś 10-20% pierwotnej ilości alkoholu, więc całkowite usunięcie alkoholu, takie całkowite, wymaga jednak wielogodzinnej obróbki. Kolejna, proszę Państwa, sprawa. Taki mit, który ma swoje, uwaga, uzasadnienie. Odpoczynek ciasta na naleśniki pozwala glutenowi się rozluźnić, dzięki czemu naleśniki są bardziej elastyczne. Dlatego prawdą jest, że naleśniki wychodzą lepsze, jeśli ciasto odpocznie. Dodatkowo skrobia, proszę Państwa, lepiej wchłania płyn, co sprawia, że ciasto ma bardziej jednolitą konsystencję. Dlatego stosujmy właśnie taki odpoczynek 30-minutowy ciasta na naleśniki.
Aż.
Tak, aż 30 minut.
Oj, to. Czy woda gazowana też ma swoje znaczenie? Jeśli dodamy, czytałam nawet gdzieś w jakiejś książce.
Do naleśników, proszę Państwa, ja uważam również, że to jest nawet taka czynność szkodliwa, dlatego że właśnie ma być to ciasto jednolite, elastyczne, natomiast wprowadzając jeszcze dodatkowo gaz do ciasta, no to my jeszcze je bardziej właśnie napowietrzamy, a to ciasto nie ma być jakby za mocno napowietrzone.
Tak. O.
Jeżeli chodzi o wodę gazowaną, to na przykład do ciasta na gofry już jak najbardziej.
Jeżeli już jesteśmy przy tych naleśnikach, jaka jest kolejność robienia tych naleśników? Czy najpierw jajko, czy mąka, czy mleko?
Wszystkie składniki do miski i mieszamy.
Może od razu.
Albo rózgą, oczywiście, albo rózgą, albo mikserem.
Mhm.
Więc tutaj, jeżeli chodzi, proszę Państwa, o naleśniki, no to jest banalnie prosta sprawa.
Nie ma kolejności. Mhm.
Czy wrzucane jajko do wody pokaże nam, czy jest świeże? Proszę Państwa, oczywiście, że tak i to jest prawda, bo jest to bardzo popularna metoda, która faktycznie działa. Świeże jajko opada na dno naczynia, tak? Czyli jeżeli wkładamy do wody, opada na dno, ponieważ ma niewielką ilość powietrza w komorze. Jeżeli jajko jest starsze, zaczyna unosić się pionowo, a jeśli wypływa na powierzchnię, to już, proszę Państwa, w ogóle nie wolno tego jeść, oczywiście.
Do ogródka. <laughs> Do ogródka pod roślinkę, to może się przydać.
Dokładnie, proszę Państwa, więc to jest taka metoda na sprawdzenie, więc takich jajek nie jedzcie. Teraz kolejna teza, proszę Państwa. Ziemniaki chłoną nadmiar soli z potrawy. Jest to prawda czy mit? I niektórzy wierzą, że wrzucenie takiego ziemniaka do mocno posolonej zupy jakby wyciągnie sól, prawda? Natomiast w rzeczywistości tak naprawdę ziemniak co nam wchłonie? Więcej płynu, a nie jeżeli tego stężenia soli. Jedyną, proszę Państwa, taką skuteczną metodą jest rozcieńczenie potrawy. I tutaj na przykład właśnie niewielką ilością nieosolonej wody lub bulionu. Więc jeżeli już, to zostaje, proszę Państwa, nam, żeby pozbyć się soli, rozcieńczanie potrawy. Natomiast ziemniaki nam tutaj nie pomogą. Zobaczcie, jak kuchnia jest pełna różnych mitów, ale pełna różnych prawd, które od lat powtarzamy, często tak naprawdę bez zastanowienia. Mam nadzieję, że ta moja wypowiedź pozwoliła Wam spojrzeć na niektóre z nich z takiej nowej, głębszej perspektywy. Ciekawostki o metodach gotowania i kulinarnych przesądach. Kuchnia to nie tylko miejsce, w którym właśnie przyrządzamy posiłki, ale ta przestrzeń znowu pełna tych tradycji, ale teraz wierzeń i przesądów, kochani. Wiele z nich przetrwało do dziś, mimo że nie mają żadnego naukowego uzasadnienia, ale zdarza się też, że w trakcie gotowania stosujemy na przykład techniki, które wydają nam się logiczne, ale w rzeczywistości jakby nie mają w ogóle wpływu na efekt końcowy. I dzisiaj przyjrzymy się takim ciekawostkom, które z biegiem lat jakby wrosły w tą naszą kulinarną codzienność, moi drodzy. Prawda czy mit? Uwaga! Kobiety w czasie okresu nie powinny piec ciast ani kisić ogórków. Proszę Państwa, no bzdura totalna to jeden z najbardziej takich znanych przesądów, który do dziś pojawia się właśnie w niektórych domach. Tak naprawdę według tego wierzenia to kobieta w trakcie miesiączki nie powinna piec w ogóle ciasta drożdżowego, bo rzekomo nie wyrośnie, tak? Albo nie kisić ogórków, bo te mogą się popsuć zamiast ukisić, tak? Nie ma w ogóle żadnego potwierdzenia w nauce między cyklem menstruacyjnym kobiety a wypiekami czy kiszonkami. To raczej, wiecie co, proszę Państwa, mi się tak wydaje, że to jest taka próba wytłumaczenia kiedyś tego, jakby czy te wypieki, czy te kiszonki się nie udawały. Może mi się wydaje, że tak. A przecież wpływ na to wiecie co ma. Temperatura, wilgotność powietrza, jakość składników, czy nawet po prostu Zwykłe ciśnienie atmosferyczne. Więc, proszę Państwa, obaliliśmy jeden z mitów. Kolejny przesąd to nie wolno odkładać noża na chleb. Dawniej wierzono, że położenie noża bezpośrednio, kochani, na bochenku chleba to oznaka braku szacunku dla pożywienia i może sprowadzić pecha lub nawet nieszczęście do domu, bo tak się, proszę Państwa, uważało. W rzeczywistości jest to po prostu, wydaje mi się, taki element tradycji, dlatego że ten chleb w dawnych czasach miał ogromną wartość i traktowano go z ogromnym szacunkiem. Dzisiaj ten przesąd myślę, że niemal zanikł, ale w wielu domach na pewno z pewnością całuje się chleb i traktuje się go z wyjątkową uwagą, jeśli na przykład przypadkiem upadnie na podłogę. Wiecie co? U mnie w domu, ja teraz jak z wami na ten temat jakby rozmawiam i rozważam, u mnie w domu zapominamy o tym, żeby moja mama, jak kupowaliśmy cały bochenek chleba, robiła znak krzyża na tym chlebie.
Na krzyża. U nas też.
My tego nie robimy, bo kupujemy chleby krojone.
Ale ja robię. One są krojone, to prawda, ale można to robić.
Głównie tak. Ja teraz właśnie dlatego, że krojone, jak ja dawno nie miałem, chociaż dzisiaj piekliśmy chleby, jutro muszę skosztować. I taki znak krzyża sobie na tym chlebie zrobić. Mi się tradycja przypomniała, bo moje dzieci tego rzeczywiście nie znają, no bo kupujemy chleb gotowy.
Tak, tak. Ale wie pan, nieraz się kupuje, ja na przykład kupuję cały chleb, bo potem jak jest krojony, to trzeba tak, nieraz się tam klei albo tak trzeba go, to jest też trochę wygodne i niewygodne przy okazji, bym powiedziała, nie? Że no w całości tylko trzeba mieć dobrze naostrzony nóż, ale tego akurat nie mamy gdzie. Kiedyś to był taki człowiek, który noże, nożyczki, ostrze, no były takie czasy, nie? Teraz właściwie nie wiem, w jaki sposób to naostrzyć.
Ale o takich rzeczach też, proszę Państwa, jeszcze porozmawiamy. Teraz tak, stłuczone naczynia przynoszą szczęście. Przesąd? Pewnie nieraz słyszeliście, że rozbicie talerza czy kubka oznacza szczęście. W rzeczywistości, proszę Państwa, jest to raczej sposób na złagodzenie tego przykrego zdarzenia, że mówimy sobie, że to dobry znak, żeby się nie denerwować na własną niezdarność. No i bardzo dobrze.
Szymon i sekrety stołu zapraszają i Eugenia Czyż-Rydzyńska.
Szymon Brukwicki